Jest. Bardzo przepraszam za tą swoją niepełnosprawność. Proszę Państwa, konstytucja to jest tak jak dowód osobisty. To jest dowód tożsamości państwa i narodu, które to państwo restytuuje. Natomiast preambuła to jest duch tej konstytucji. To są te idee, które po prostu już od Platona przepajają całą naszą cywilizację. Bo przecież wiemy, że cywilizacja euroatlantycka, bo najpierw europejska, a potem na statkach konkwistadorów przeniesiona do Ameryk, to jest cywilizacja, która bierze źródło ze starożytności. Klasykiem świata idei jest Platon. Jest w preambule słynna triada wartości. Prawda, dobro i piękno. Dlaczego piękno? Nie tylko z uwagi na kulturę. Chodzi o doskonałość, o harmonię całego świata, ducha. I to, co tutaj Pan przed chwilą mówił, że ja człowiek, prawda, to z filozofii personalistycznej człowieka, ja człowiek, ja obywatel, ja członek wspólnoty, to są pierwsze wartości. Następne wartości, które mamy w preambule, to są zasady ładu społecznego. Te zasady ładu społecznego to jest zasada prawdy w dziedzinie poznania, natomiast w dziedzinie działania wolność, sprawiedliwość i wreszcie solidarność. Wolność jako możliwość decydowania o sobie i zachowania własnej suwerenności nawet w więzieniu, prawda, w różnych kazamatach. Prawda w dziedzinie poznania jako prawo do niezależnych informacji. Jako po prostu walka o to, żeby człowiek mógł podejmować właściwie decyzje. Sprawiedliwość jako sprawiedliwość niekoniecznie w wymiarze sprawiedliwości, ale w ogóle w życiu społecznym. I solidarność w końcu jako miłość społeczna. Ta wartość, która połączyła miliony Polaków w momencie, kiedy powstała ta pierwsza prawdziwa solidarność łącząca wszystkich ponad podziałami, z którą się utożsamiamy my, ludzie tej solidarności i której jesteśmy do tej pory wierni.
I co jeszcze, proszę Państwa, bardzo ważne, żebyście zapamiętali. Zasada subsydiarności, to słowo padło. To jest zasada, która polega na tym, że państwo w takim zakresie tylko władztwem, władztwo sprawuje, w którym nie mogą niższe szczeble tego władztwa pełnić, czyli najniższe organizacje pozarządowe, wszystkie samorządy. I to po prostu, to jest dawna, powiedziałabym, no, standard nauki społecznej Kościoła, począwszy od słynnej encykliki Leona trzynastego Rerum Novarum. I y, ja broniłam w procesie KOR-u Zbigniewa Romaszewskiego. Oni odpowiadali za przygotowanie do obalenia ustroju. Na czym miało polegać to obalenie ustroju? Na idei samorządnej Rzeczypospolitej. Bo samorząd się sprzeciwia totalitaryzmowi. I władza, która rękę wyciąga na samorządu, to jest władza, która tęskni do autorytaryzmu i wreszcie do totalitaryzmu. I tę samorządność na wszystkich szczeblach. Zastanawiamy się, kiedy w Polsce nastąpiła przełom ustrojowy. Nastąpił w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, kiedy z inicjatywy wolnego, bo wybranego w sposób wolny Senatu, przyjęliśmy inicjatywę ustawodawczą o samorządzie gminnym. I potem ten samorząd się rozwijał. Wtedy ta władza, która przedtem była jednolita i po prostu od góry spływała na dół, przeszła w ręce ludzi i organizacje pozarządowe. Jak piękne mamy społeczeństwo obywatelskie. Jak w sprawie wojny pokazały się setki tych organizacji. I po prostu ta historia, która nas zobowiązuje, bo nieprawdą jest, że konstytucja była pisana tylko przez Komisję Konstytucyjną. Była pisana od osiemdziesiątego dziewiątego roku, a tak praktycznie była pisana w marzeniach wielu pokoleń ludzi. I to jest, to jest dziedzictwo. Jak bardzo koresponduje z nim, z tym cytat, którym chcę zakończyć moje wystąpienie, bo Kinga mi tu rozpaczliwe znaki daje, Karola Wojtyły. Ojczyzna, kiedy myślę, wtedy wyrażam siebie i zakorzeniam. Mówi mi o tym serce. Jakby granica, która ze mnie przechodzi ku innym. Aby zamknąć nas wszystkich w przestrzeń dawniejszą niż każdy z nas. Z niej się wyłaniam, kiedy myślę ojczyzna, by zamknąć ją w sobie jak skarb.
Dziękuję najserdeczniej, pani mecenas. Zawsze wszyscy słuchamy pani z należytą uwagą. Dziękuję, kłaniam się nisko, składam hołd za to, co pani dla nas robiła i robi nadal. A teraz dziękuję bardzo, pani mecenas.